Może ktoś zgadnie. Dobra, uwaga. Siemanko, siemanko, witam was bardzo serdecznie kolejnego dnia. Dzisiaj mamy szesnastego grudnia i mamy godzinę, w sumie sam nie wiem. Mamy godzinę dziesiątą czterdzieści dwa i teoretycznie gdzieś w okolicy właśnie tej godziny bym się dopiero szykował do szkoły, ponieważ w czwartki mam na dwunastą dwadzieścia do szkoły i bym pewnie teraz już czekał na autobus albo właśnie powoli wychodził z domu. Ale tak się składa, że dopiero właśnie dzisiaj wróciłem do domku. Jestem już po szkole, byłem na ósmą, troszkę nawet przed ósmą, no i dopiero teraz wróciłem do domu tak przed tą dziesiątą. No, okolice tej dziesiątej, nieważne. Ale najważniejsze, że zostałem zwolniony z całego dnia. Bo tak to bym był od dwunastej do osiemnastej w szkole i cały dzień by zleciał w szkole. Ale wydaje mi się, że każdy z nas, y, kto jest zadowolony ze swojej szkoły, powie, że ma najlepszą szkołę. Też jestem zadowolony ze swojej szkoły i też to powiem, że mam kurka R W K najlepszą szkołę y, i debeściaków nauczycieli, których bardzo serdecznie pozdrawiam. Y, no i właśnie, y, korzystając z tego całego dnia, że mam cały wolny, y, dzisiaj chciałem w ogóle co innego kompletnie nagrać, że tutaj właśnie dzisiaj będziemy wysyłać, chociaż pogoda jest mega tragiczna, bo jest tak mega, no leje, jest mrzawka i tak niefajnie. E, dzisiaj jest dzień przesyłek, ponieważ pierwsza przesyłka to dostałem od Diablo. Wydaje mi się, że to jest jak co roku taka czekoladka fotela, ale się o tym przekonamy. A druga nagroda, o której chciałbym dzisiaj bardziej pogadać, bo sama w sobie jest naprawdę <sighs> kosmiczna. Jeżeli ktoś widział pierwsze filmy z Daily, to chyba był drugi filmik, nie ten trailerowy, tylko właśnie ten pierwszy, w którym coś tam zacząłem gadać i mówić, to pokazywałem wiadomość jedną, którą dostałem od nauczyciela. Podobał mi się taki pomysł właśnie na yy... dwa lata. O kurde. Yy, brałem udział w konkursie yy, dla całej Polski czy województwa i wygraliśmy pierwsze miejsca. Naprawdę to był też mega ciężki konkurs i chyba się udało wygrać. O tym mogę wam powiedzieć w kolejnych filmach jeszcze bardziej. I nie dowierzałem. A dzisiaj po tych dwóch tygodniach, chyba dwóch, yy, jest to już u mnie w plecaku. Sama nagroda to jest w ogóle... Nie wiem, do czego to porównać, ale był to właśnie konkurs na całą Polskę albo Wielkopolskę, chyba Wielkopolskę. No i zajęliśmy z kolegą pierwsze miejsce. Kolega tam się zajmował wszystkimi ekonomicznymi rzeczami, bo to był taki konkurs ekonomiczny, na którym tam trzeba było opatentować nowy wynalazek, rozpisać wszystkie tam finanse, całą tą firmę założyć, taką, no takie działalnościowe rzeczy i takie ekonomiczne, z jakim to się wiąże tam kosztami, ile tam trzeba za, na początek zainwestować, co będziemy tworzyć, w jakim miejscu, w jakim rejonie, ile to będzie, czy będziemy mieć konkurencję, do jakich klientów byśmy chcieli tam docierać i tak dalej, i tak dalej. No i do tego trzeba było taki biznesplan stworzyć. Tutaj macie wszystkie strony, które stworzyłem i, i to później drukowaliśmy i wysyłaliśmy. Plus jeszcze do tego trzeba było nagrać filmik o tym wszystkim i również taki filmik z kolegą nagraliśmy i, i to wszystko właśnie przesłaliśmy, wysłaliśmy. No i zajęliśmy pierwsze miejsce. Na farcie, nie na farcie. Może, nie wiem, nie widziałem innych prac, nie widziałem innych właśnie, mm, nie było możliwości zobaczenia innych prac, które resztę mm, oddziałów, resztę szkół e, przygotowało, więc nie jestem w stanie porównać. No czy się cieszę? No, no cieszę się. Ale naprawdę, zaraz wam pokażę, co to jest i naprawdę Nie wiem, szczerze nie wiem co... Nie wiem, do dzisiaj do mnie to nie dociera, że pierwsze co to pierwsze miejsce zajęliśmy, a po drugie, że... Zaraz wam pokażę, ja nie umiem tak gadać. Ale z drugiej strony też się bardzo cieszę, że jakoś ten czas został doceniony, ponieważ przy tym e, konkursie siedziałem bardzo sporo, e, bardzo sporo czasu poświęciłem. No i kilka dni właśnie przed wysyłką, bo to trzeba było w czwartek wysłać, żeby już na piątek było, e, to siedziałem piąt... z poniedziałku na wtorek, pomimo że była szkoła i tak dalej, spałem godzinę albo trzy godziny, nie pamiętam czy trzy czy godzinę, a na następny dzień z wtorku na e, środę kompletnie w ogóle nic nie spałem i normalnie <laughs> funkcjonowałem i musiałem też znaleźć właśnie czas na to, żeby to wszystko przygotować, więc mega dużo czasu poświęciłem. Wtedy też nie wiem, czy był live, był chyba live, ale właśnie to był moment, w którym w ogóle mnie nie było ani cały dzień, ani całą, e, całą noc e, na live, kompletnie zero. To był właśnie tamten okres e, i, e, i właśnie to wszystko szykowałem. No i bardzo się cieszę, że się udało. Zaraz do tego dojdziemy, otworzę plecak i wam pokażę. A teraz otwórzmy paczkę e, Diablo. Zobaczmy, co Diablo tutaj przygotowało i zobaczymy, czy jednak jest to, co ja myślałem, że, e, że, że to jest to. Oczywiście ja, jak to ja nie mam yy, nożyczek, więc będę musiał zrobić to na sposób... O, o kurde, ale się uparłem. <laughs> Na sposób cwaniactwa. Przytrzymam nogą, zrobię dziurę i otworzę, przetnę. O, elegancko. No i dobra, zobaczmy, co jest w środku. Uwaga. I chyba dobrze myślałem, że to jest ta czekoladka, chociaż mogę się mylić. Dobra, mamy tu kartkę i mamy coś jeszcze. Dobra, czekajcie, to tak sobie. Okej. O kurcze, ty. To to nie jest jak rok temu. Jak rok temu widzieliście daily, to tam mogliście zobaczyć, że dostałem taką czekoladkę w formie fotela. Chyba nawet e, tego fotela. Tym razem Diablo dało taką mega wielkie swoje logo w czekoladzie. Wow, naprawdę mega, mega. No i dostałem oczywiście życzonka. E, wesołych świąt z Diablo Chairs. Czy z tyłu coś jest? Diablo Chairs. No i w środku y, życzoneczka. Chciałem przeczytać, ale jak ktoś będzie chciał, to proszę bardzo, bo ja nie jestem w stanie się rozczytać z podglądu na aparacie. A jak patrzę na kartkę z innej strony, to nie widzę autofokusa. Także z tego miejsca bardzo chciałem podziękować za pamięć Diablo Chairs oraz, oraz taki upominek. Bardzo dziękuję i pozdrawiam oczywiście. Jakby ktoś nie wiedział, to Diablo Chairs to firma, która właśnie produkuje fotele, też w sumie i biurka. Powoli zaczyna, więc zapraszam. Z kodem Vaster chyba jest nawet zniżka, albo nalepa, no nalepa. Tu będzie kod, <laughs> na który macie też zniżkę oczywiście. No i co? Przejdźmy do tej nagrody, tylko ja tutaj posprzątam. Pokażę wam, co, co, co było nagrodą za pierwsze miejsce w tym konkursie. Mamy plecak, oczywiście w nim mamy niebieską bluzę, która to wszystko przykrywała, w sensie armatyzowała. I uwaga, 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 uwaga. Ty, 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 ty. Możecie pisać na czacie. Napiszcie teraz na premierze, e, co myślicie, że to jest. Może ktoś zgadnie. Dobra, uwaga. No, po prostu, jak ja się o tym dowiedziałem z kolegą, to się za głowy złapaliśmy. Przecież to jest... Kurde...
Albo to jest atrapa. Też tak może być. Może to być atrapa i w sumie to... Do mnie to tak nie dociera, że w ogóle do mnie rzeczy takie, co się naprawdę, nie wiem, są takie niesamowite, to dopiero mi to, do, do mnie to po czasie dociera. W sensie, ja się mega cieszę, ale dopiero jak to na przykład, nie wiem, dziesięć minut po, na przykład dajmy na to po rozpakowaniu czy coś, albo jak wyłączę kamery, albo coś, to dopiero do mnie wtedy tak dociera. Tak serio, serio, co się wydarzyło. Dobra, zobaczmy, czy to nie jest atrapa, bo zawsze bywa różnie. Włączę sobie lampę. O, fajnie. Widzicie, niby jest jasno, ale kurka, rurka yy, wymaga to światła. Otwórzmy. Dobra, mamy. Bateria niepotrzebna. O, teraz <laughs> podkładkę robi za pod... <laughs> Nieważne. W sensie laptop. Dobra, otwieramy. Nie. I to naprawdę jest prawdziwy? Ty no, chyba praw... I on chyba serio jest prawdziwy. Poczekajcie. Dobra, dajcie mi chwilkę, muszę coś... Yy... coś ogarnąć. Okej, jestem z powrotem, włączyłem komputer, bo teraz zacznę montować filmik. Yy, ogarnąłem jako tako ten telefon, ale to nie jest najważniejsze. Yy, słuchajcie, muszę zmontować filmiki, muszę zdjęcia obrobić i ogarnąć, zająć się tymi sprawami, dzięki którymi jestem dzisiaj zwolniony z, ze szkoły. Yy, więc ja to szybko ogarnę i się spotkamy wieczorkiem. Mam jeszcze plan dzisiaj iść na chwilę do galerii, ogarnąć prezencik na święta, więc, więc, więc tam też raczej nie będę brać aparatu. Pokazałbym, co kupię, ale nie mogę tego pokazać, bo filmy są zbyt często, nie ma dużego opóźnienia i do świąt mm, bym się zdradził. Dlatego też tego niestety pokazać nie mogę, a bardzo bym chciał. Mm, mm, mm. Więc ja szybko lecę montować ten filmik, yy, przegrać pliki z aparatu yy, i co, i co, i co. No i będziemy się widzieć wieczorem, albo i nie. I później, i później też otworzymy y, kalendarzyk adwentowy. Na razie, na razie nie mam ochoty na słodycze, jakoś tak z rana nigdy nie, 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 tylko wieczorkiem mnie tak bierze. Nie wiem, czy wy też tak macie, nieważne, yy, możecie dać znać w komentarzach, ja biorę się za, mm, za ogarnianie, za montażyk i będziemy się widzieć troszeczkę później. No i wtedy wam opowiem. W sumie nie, co ja wam opowiedzieć, ja już chyba opowiedziałem o tym konkursie wszystko. No nieważne, <laughs> do zobaczenia.